Witam na kanale HardReset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, gdzie zgłaszać błędy na Snapchacie. Więc, żeby to zrobić, pierw oczywiście trzeba wejść w nasz profil, który mamy w lewym górnym rogu i następnie wejść w ustawienia, które są w prawym górnym rogu w postaci zębatki. Następnie schodzimy niżej. Tak właściwie prawie na sam dół możemy zejść. W opcji opinia, jako pierwsza opcja jest oczywiście zauważyłem błąd, zauważyłam. Wchodzimy tutaj i możemy wybrać, czego ona dotyczy. Na przykład może to być po prostu wspomnienia na przykład. Piszemy, jak wygląda błąd. Możemy dać oczywiście załącznik, czyli zdjęcie i wybrać tematykę tego błędu. Następnie jak już napiszemy, to klikamy prześlij. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników.